Jej dziennik poruszał miliony. My sprawiliśmy, że jej historia ożyła w naszej szkole. Przez trzy tygodnie Zespół Szkół Komunikacji stał się miejscem wyjątkowej lekcji. Oprowadziliśmy po niej ponad tysiąc osób – uczniów, studentów, nauczycieli. Wystawa stworzona przez Dom Anny Frank przypomniała nam, jak ważna jest pamięć. O tej wystawie nie opowiadali historycy. Opowiadali ją uczniowie. Swoim językiem, swoim zrozumieniem, swoją wrażliwością. I właśnie to uczyniło ją tak wyjątkową. Każde oprowadzenie było inne. Każde było spotkaniem z historią, z drugim człowiekiem, z pytaniem. Co ja bym zrobił, gdyby to była moja codzienność? Wystawę odwiedzili też goście z całego Poznania. Docenił ją wielkopolski kurator oświaty, przedstawiciel domu Anny Frank i szkół partnerskich. To dla nas wielki zaszczyt. Ale dla nas to nie koniec. Dla naszych przewodników to dopiero początek. Marzymy, by odwiedzić dom Anny Frank w Amsterdamie, zobaczyć miejsce, o którym opowiadaliśmy setki razy, zanurzyć się w tej historii jeszcze głębiej i przywieźć kolejne lekcje dla nas i dla innych. Bo pamięć ma sens tylko wtedy, gdy coś z nią zrobimy. Dziękujemy, że byliście częścią tej drogi.